Witajcie! Czekoladowo-kokosowe ciasteczka, które chcę Wam dzisiaj pokazać, przygotowuje się bardzo szybko i piecze się dosłownie 15 minut. Białka, coś do posłodzenia. Ja wzięłam jedną łyżkę erytrytolu, kokos i kakao. Po zmieszaniu otrzymujemy dość twardą masę. W związku z tym nasze ciastka będą twarde i suche. Jeżeli chcecie, aby Wasze ciastka były bardziej ciągnące i mokre, to wtedy zredukujcie ilość kakao. Pod filmem postawię dokładny przepis. Z całej porcji wyszło mi 10 sztuk, tak więc ciastka były dość duże. Wypiekałam w nagrzanym do 170 stopni piekarniku około 15 minut. Jeżeli zależy Wam na ciastkach bardziej wilgotnych, to oczywiście zredukujcie również długość wypiekania. Ponieważ do przepisu dodałam tylko jedną łyżkę erytrytolu, drugą zmieliłam na puder, którym posypałam ostygnięte ciastka. Mam nadzieję, że spodoba Wam się taki przepis i do zobaczenia następnym razem.